Ten odcinek jest sponsorowany przez the best coins kropka p l, czyli stronę, dzięki której możecie kupić sobie coinsy na Allegro. Jeśli napiszecie, że jesteście ode mnie, dostajecie plus dziesięć procent gratis podczas zakupu. Link do aukcji znajduje się poniżej w opisie. Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pack and Play. Oczywiście otworzymy sobie następne paczki. No i zobaczymy, co ciekawego z nich wypadnie i utworzymy sobie zespół. <laughs> Haha, ale was zaskoczyłem, nie? Dobra, a tak na serio, to przed nami będzie no dość sporo paczek, bo wydamy na nie pięćdziesiąt tysięcy. Także lecimy, to jest bodajże siedem paczek z tego, co się orientuję. Wszystko, co wypadnie, leci do składu. No i zobaczmy, pierwsza paczka, numer jeden, Szama. Dobra, napastnik jest przynajmniej. Także nie jest źle. E, ogólnie widzę, że bardzo wam się podoba ta seria i bardzo lubię ją też dla was nagrywać, bo ogólnie no, każdy chyba lubi otwierać paczki, a tutaj można sobie jeszcze z tych właśnie paczek utworzyć skład i nim zagrać, zmierzyć się z lepszymi przeciwnikami teoretycznie, bo... O, te stroje fajne. Dobra. Pierwsza paczka za nami, bez szału. Dupy mi nie urwało, jak to mówią niektórzy. pięćdziesiąt sześć tysięcy do końca. Odjąć, okej, dobra. Mniej więcej będę wiedział. De Rossi. Kurde no. Na razie najlepszy mój świecący zawodnik to pewnie De Rossi. Jeszcze Astori. trzydzieści tempa masz? Naprawdę, koleś? Naprawdę masz trzydzieści tempa? Matko boska. Nie, sześćdziesiąt... Nie, czekajcie. sześćdziesiąt osiem ma Astori. Nie, coś mi się pomyliło. To nie jest trzydzieści, na szczęście, nie wiem, źle popatrzyłem. Aha, tutaj ma trzydzieści sześć strzałów. Wow, to ma pieprznięcie w nodze koleś. Dobra, Luis Adriano. Mamy kolejnego napastnika, tylko nie pasuje mi to kompletnie. I Nato. W ogóle żadnego nikogo... Nie trafiłem żadnego takiego fajnego zawodnika w tych paczkach na razie jeszcze. Co za dziwna sytuacja. Dobra, kolejny przed nami. Paczka z El Sharawim, a w środku... A, przewinę jebnie. Abidal! O, bardzo zaj... To jest świetny piłkarz, którego naprawdę szanowałem, jak grał w Barcelonie i strasznie byłoby mi szkoda e, właśnie jego, kiedy dowiedziałem się o, o chorobie tego zawodnika. Zresztą też fajny wtedy gest kibiców, nie tylko kibiców, piłkarzy, nie tylko Realu Madryt, ale też innych zespołów. Wspierali tego zawodnika i naprawdę Naprawdę fajny, fajny pomysł. No, na szczęście udało mu się wygrać z tym wszystkim. Kolejna paczka przed nami, a w środku... Dun, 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 dun. Zobaczmy. Mamy bramkarza, co mnie cieszy, ale... <laughs> Co za jaśki, no? Jakie jaja, z kim ja muszę teraz... Jaki ja skład z tego zrobię? Kurde. Moreno. Moreno, Moreno, Moreno. I oprócz tego Moreno to nie mam nic. O, jeszcze stroje Real Madryt. Akurat to można sprzedać. Dobra, kolejna paczka przed nami. Proszę, dajcie mi jakąś kartę, którą można grać. Boom, kolejny shit. Thiago. Ej, patrzcie, nie trafią w ogóle świecących zawodników. Jakim ja cudem mam tutaj zrobić jakiś dobry skład? Nie wiem, będzie cholernie ciężko coś tutaj wykombinować póki co. Montillo. Verdu, środkowy pomocnik ofensywny. Ale wszystkie te karty są nieświecące. Jakie fajne stroje. Aha, to są Juventusu. O, i B P L, karta menadżera. Nice, to się przyda. Można sprzedać. Dobra, lećmy dalej. Tutaj mały jakiś problem. Clement, Nosa, Wenger, o. Myślałem, że Engel to jest ten koleś. <laughs> Oj, cztery tysiące monet. O, jeszcze Illarramendi. Nawet fajna paczka. Wow, wow, wow. Ciebie damy sobie do składu. Cholera, tak mam namieszane z każdej ligi po trochę, że nie wiem, jak ja to ustawię sobie wszystko, no ale mniejsza z tym. Dobra, reszta leci do klubu. Ale już mam w klubie rzeczy siedemset dwadzieścia? Tak, coś takiego. Dobra. Chyba to jest ostatnia paczka już teraz, którą otworzymy. Zobaczę, co w środku. Adler i Cambiasso. Nie, Campagnaro to jest, sorry. Dobra, Adler, ciebie gdzieś tutaj dam. Cholera, aż za dużo.
Campagnaro. Tutaj mamy jeszcze Jorge Molina. Słaby jesteś, idź mi stąd. Wiktor, bramkarz. Też niech spada. Dobra, reszta leci do klubu, a my widzimy się już za chwilę w składzie, który utworzę i spróbujemy sobie nim zagrać. Także do usłyszenia już za moment. Okej, dobra, witam was już z powrotem. Tak wygląda mój skład i to jest chyba rekord. Nigdy nie miałem jeszcze takiego zgrania. E, moje zgranie wynosi osiemdziesiąt. Oczywiście dodałem sobie menadżera Anser, dodałem sobie Wengera, którego trafiłem właśnie w paczce, także żeby nie było, że jakiś tam innym, innych sobie dodaję. Więc tutaj dałem sobie Wengera właśnie. No i przejdźmy do mojego sk-, do mojego składu. Na bramce Adler, także tutaj bez różnicy kto tu będzie, bo i tak ma słabe zgranie. Środek obrony to Campagnaro i Abidal. Campagnaro ma e, cztery zgrania tylko, ale spróbujmy tutaj jeszcze zamiast Campagnaro dać innego jakiegoś środkowego obrońcę, który będzie pasował. Mm. O, teraz będzie jeszcze lepiej. Czyli Moreno, Moreno z Abidalem. Moreno tutaj ma zgranie Fernando z Fernando na Navarro. E, Abidal ma zgranie z Gilu, z Giluwu, coś takiego. Kle-, z Clementem i do tego <clears throat> Clement z Belmontem, także tutaj taki kącik francuski mi się trochę zrobił. Nie mam prawego obrońcy, więc dałem defensywnego pomocnika. E, tutaj natomiast mamy, mamy Nosę i ta Clementa, tak jak już mówiłem, Nosa nie pod pozycję, ale e, ma zgranie z Verdu, co mnie cieszy, no i Szamak i Bony, którzy są z tej samej ligi, więc mają fajne zgranie razem ze sobą. Nie wiem, czy tutaj jeszcze by mi to pomogło i czy mam jakiegoś gościa z Francji. Nie, już nie. Także nie będę kombinował, więc <clears throat> widzimy się już w bramkach i zapraszam do kolejnego odcinka, także trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem i piona.
I could give you the sky and the light will guide you. Running the wild, I swear I'll find you. Open your mind to all that blinds you. Look for the story to unfold inside. Yeah, yeah, in the sky, I could give you the sky and the light will guide you. Running the wild, I swear I'll find you. Open your mind to all that blinds you, blinds you, blinds you, blinds you. Inside, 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 inside. Just take me inside, inside. Just take me inside.